Gontarek Andrzej wita. Wiecie, co się teraz dzieje u moich sąsiadów? Bo od piętnastu minut nikt nie wyświetlił mojego filmu. Szukają tej komórki. Lampkami. Czołowymi. Bo kurwa się martwią, że ich cały czas podsłuchuję. Michałek szuka żony jak szalony. Kurwa, ale cyrk, mówię wam. Za pięć szósta. Jeszcze nie, tu mam na komputerze za trzy szósta rano. pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No to minuta po szóstej, głośnik za okno i będziemy napierdalać. Kurwa, znowu fiki miki. Coś dla policjantów, dla policjantek, dla wszystkich. Niedługo Mikołajki, disco polo, discovery. Rolnicy, przesiądźcie się kurwa na rowery. Ja wam to wszystko zrobię. Tu nie będzie żadnej działalności rolniczej, jeżeli chodzi o to za rower. Nie ma takiej opcji. Od wygonu, czyli tam nie od wygonu, od młyna tego starego, w kierunku Baruchowa, żadnej działalności rolnej. Żadnej. Opryskiwacze? Chyba takie lotne. Miotła i wiadro. Nie ma i nie będzie, bo tu jest Natura dwa tysiące i wybić sobie z głowy. Mówię, rolnicy na rowery. Gontarek Andrzej pozdrawia. Lampki czołowe. Na razie ze Stwórcą Wolna Polska. Reszta? No wiecie już co.